Jeżeli chcesz ze mną popykać na przykład w G T A lub inne gierki, albo po prostu zamienić parę zdań, to wbij na ekipę Szuksera na Social Clubie oraz na naszego YouTube'owego Discorda. Jest to coś takiego jak T S. Wszystkie ważne linki znajdziecie w opisie filmu. Yo, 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 słuchajcie. Jeszcze przed filmikiem chciałem dodać jedną rzecz. Niedawno nawiązałem współpracę z nowym grafikiem, a zarazem moim dobrym kolegą. W opisie macie link do jego kanału, nazywa się on Niners. I mam nadzieję, że wbijecie do niego i zostawicie mu subka za wkład, ale też poprawę wyglądu mojego kanału. Już nie przedłużając, zapraszam na film. Cześć, siemanko, tutaj Szukser, witam was w drugim odcinku z maratonu. Dzisiaj gramy w chowanego. Jestem znowu z kolegami.
Cześć.
Siema.
Z ekipy Szuksera, nie wszystkimi. <laughs> Ale dobra. Salut, dobra, jest dobrze, jestem gotowy.
Kto chce... Kto chce uciekać?
Kurde.
Czy...
Ja chcę, ja chcę uciekać, bo żeby był ciekawszy odcinek.
No to dobra, to dawaj. Ja pójdę do, do szukających.
On mi grę
Ej, czekajcie,
Dobra.
przegra, no nie.
to ustalmy, że będzie dwóch myśliwych, tylko ja będę myśliwym, na przykład z Maxem.
Ja jestem w myśliwych.
Ale nie, bo nie może tak
No spoko.
Szukser, idź, uciekaj.
być.
Co?
Czemu?
Musi być...
Musi być...
Znaczy, no, myśliwych musi być więcej.
No idź uciekaj, Tomek, idź uciekaj.
Co, gdzie?
Do uciekinierzy dąż do drużyny.
Czekaj, o! Nie zdążyłem chyba.
Musisz dać niegotowy i musisz dać
O nie. Czekaj, niegotowy. Uciekinierzy.
dołącz do drużyny.
Zobacz drużynę.
Yy, gdzie to jest dołącz do drużyny? No jestem, uciekinierzy.
Zobacz drużynę dajesz.
No jestem, aha, dołącz do drużyny, no.
Nadgotowy, nadgotowy.
Dobra.
Dobra.
Taki nieogar. A co my w dwójkę uciekamy tylko?
Gram. No tak, dwóch ucieka, trzech suka.
No dobra.
Suka, suka.
Nie no, nie pamiętam. Dawno w to nie grałem.
Bez sensu trochę.
To ile jest szukających? Trzech? Trzech, no dobra.
Cześć.
Szukających trzech, uciekających dwóch. Okej. To z kim jestem? Z Karchalem, tak?
Damy radę. No ze mną.
Z Bartkiem?
Tak w sumie jest bardziej e, ten.
Dobra, lecimy, Harchi.
Ale ty jesteś...
Le lepiej.
Ale ty się tak świecisz, przecież ciebie będzie tak łatwo widać.
Ja to mogę wyłączyć. Ja to wyłączę.
Światła wyłączcie.
Styl. Gdzie to było? Podświetlenie ubrania.
Szukser wziął ten...
Ale masz...
Ten fajny strój najlepszy.
Co ty wziąłeś za czu... strój? Kto to wziął ten strój rażący?
Ja...
O Jezu.
Ja. Ale ja wyłączy, wyłączyłem podświetlenie sobie. Ja podświetlenie wyłączyłem, bo tu można wyłączać.
W sumie wiem, gdzie oni są, bo to znam tą mapę.
No ja też.
Czekaj. O kurde. Jaką wziąć ten?
Właśnie, bo wiecie, gdzie jestem.
Nie no, bojowy karabin maszynowy jest lepszy.
Wszyscy wiedzą.
To mogę iść do góry? Nie mogę. Dobra, to idę tutaj. No co mi nie chce chodzić, ty?
Idziesz w dół.
No patrzcie, nie mogę się obrócić, ej. O, dobra. Dobra, go, go. Harchi, czekaj. Fuck.
Bo widzę ich.
Serio?
Ja żartuję.
No właśnie już myślałem.
Ja się gdzieś wrąbałem w ogóle.
Ja w ogóle zaraz spadnę, ale to z czego?
Nie, ja nie jadę do punktu.
No, no, ja tam.
Kurde, jak ja się skupiam, to mi się gęba otwiera tak lekko. I to głupio wygląda. Muszę nad tym ten.
Jest.
Ej, Czarek, za daleko chyba pojechałeś. Bo oni gdzieś tutaj są.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty pobiegłeś?
No. Właśnie ja chcę iść bardziej tą, tą stroną. Żeby wiesz.
Dziwne jakieś.
O to on? A, dobra.
No tam, tam, no.
Tutaj, gdzie ja jestem, chyba są.
I ta mapa spoko jest.
Idę.
No.
Nie.
Nie?
Nie.
Nie?
Nie.
Maksiu, gdzie ty nam pojechałeś? Czemu ty kampisz na punkcie?
<laughs> Tylko nie no, nie kamcie, tak nie ma sensu.
E, no. No.
Ja stoję przed!
Nie, no nie kampcie, no. Nie kampcie tak na punkcie.
Przecież i takich nie zauważę, ty. Wiesz, ile tu można dojść i zrobić?
Aha.
Ale nie, nie, nie kampcie tak na punkcie, bo to bez sensu jest.
Ja czekam na ulicy.
A, to spoko.
A mu- widzisz, widzę, że czekasz na ulicy. Taktyczne.
No tak, wyrąbałem się przecież.
Ta, taktyczne czekanie na ulicy.
No, <laughs> trzeci raz.
Czekaj, myślałem, to...
<laughs> O co chodzi?
Ale widziałem coś.
Dobra. Ja, jak dobrze, że ja umiem wyłączać podświetlenie tego stroju, bo miałbym lipę.
Jadę, Czarek, do ciebie.
Nic nie widziałeś.
O nie, wydawało mi się.
No z widy masz, mówię ci.
Tak?
No mówię ci.
No i pewnie pod mostem biegnie.
O, pod mostem pewnie, no.
Też mi się tak wydaje.
O nie, spadłem do wody. Sandał kierowca, tak?
Aha.
Czarek.
Oj.
Dobra, nałożę, nałożę coś. No.
Ale, a, ale, ale fajne ognisko. Aha, są na plaży.
O!
Macie ich?
O fuck, co jest?
No.
Broń mi się wyłączyła.
Mam Szuksera, on jest low.
No nie! <laughs> Jednego zabiłem, a wy już taki pod mostem jest, pod mostem jest, ja już kurde nie wiedziałem co robić. Ja pierdzielę, dobra.
Dobra, ej, Archal pewnie szedł drugą stroną, albo został tam jedna.
A ja wybrzeżem szedłem. Kurde, myślałem, że wybrzeżem będzie najlepszy pomysł. Już jednego zabiłem, ale drugiemu nie dałem rady.
A ja teraz coś już nie...
Harkal są pod mostem. Są trochę daleko od mo- trochę dalej od mostu, minimalnie. Kurde, co jest? A, dobra.
Harhal już pewnie wbiega do tego.
No Harkal już przy punkcie jest.
Na punkt.
O Jezu, nie. Dobra, zakończ misję. No Harkal już przy punkcie, on już wygrywa. Co nie, Harczy?
Pewnie.
Co jest? Aha, w wodzie się zablokowałem.
Ale ty piękny jesteś, Bartek.
No, co to jest?
No ja wiem.
Cały czas zabijam.
Kurde, no.
Łolol!
No wybierze, że to nie był jednak dobry pomysł.
No tak troszkę.
Dobra, czas punktu bronić.
Nie, no nie kampcie tam.
Nie, nie kampimy, żartuję.
<laughs> Chyba.
Chyba.
Ja się będę Harhal plecy patrzył, okej?
Nie.
Dobra, dobra.
Okay? To jest dobre, mogą plecy patrzeć.
Tam jest Flora.
<laughs> Ale bez, będziesz słyszał silniki.
Aha, a ja się na schody weszłem.
Aha. Dobra.
Ale Szuksera kto znalazł? Ja czy kto?
Co?
Ja go zabiłem.
Bo ja... Ale ja go widziałem pierwszy chyba.
Nie, bo ja najpierw tam kogoś dalej znalazłem na plaży, a później ten. A kogo ja zabiłem?
Jest tutaj! Jest tutaj, tutaj!
Nie!
Tutaj! Przy mnie!
Ha, zabijaj go, Harhal!
Przy mnie! On jest przy punkcie, gońcie go!
Dawaj, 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 daj rad, zabij go, zabij
Aha.
Gońcie go!
go!
Gońcie go! Ja już jadę.
No nie! <laughs> Bartek, da, jaką gwiazdę zrobił u mnie?
Stąd.
Zabij go, zabij go, zabij go! Nie uciekaj tak, tylko go zabij, masz loa. No nie.
No ej, nie mogę strzelić!
Dobrze, dobrze, dawaj, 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 dawaj.
A w ogóle cze ej, czemu on tak szybko?
No i go, bye, bye!
Łatwo!
Ej, czemu on tak
Łatwo.
Kur...
szybko wstał, co?
W głowę dostał!
Co? Je idealnie!
Ale dwóch,
<laughs>
Idealnie przybiegł,
W
dwóch
ty!
głowę mu strzeliłem.
znalazłem. Dwóch znalazłem.
Czemu, ej, czemu on tak szybko wstał?
Idealnie.
Dobra, ja dwóch znalazłem, już dobrze.
Ale idealnie ten, zakończyłeś.
Ale tak na fuksie, tak na fuksie
A ja go,
No.
Harhala zobaczyłem.
a ja go przewróciłem i wstał.
Nie przewróciłeś mnie.
Dobrze, Bartek.
Jechałem w ciebie.
Ale nie przewróciłeś mnie.
To fajnie, że zrobiłeś gwiazdę.
Ty gwiazdę zrobiłeś u mnie, no u mnie też zrobiłeś gwiazdę. On zrobił gwiazdę i ten. Kurde.
Ej, ja znowu szukam, mi się to nie podoba.
No
O co? O,
Ja uciekam.
ja też.
dobrze, uciekam. Ja też uciekam.
<laughs>
Z gitara.
To bez sensu.
Dobra, to dawać szybko ich. Ale nie, jak chyba teraz po tej rundzie my będziemy.
Dobra.
A gdzie ty pojechałeś w drugą stronę?
Bartek, chodź tutaj, Bartek, chodź tutaj.
Cicho.
Ta, ta, tam, tam pojechał w tą samą
Nie,
Żeby wiesz, wiesz o co
stronę.
tam jest
Oła.
chodzi.
źle.
Tak nie dojdziemy, mówisz? Czy dojdziemy, czy nie?
W krzaki, tak żeby nikt nie słyszał.
Dobra. No, tam to by nie było sensu.
Człowieku, jak oni przyjeżdżali obok mnie ciągle i mnie nie widzieli.
Ta?
No jak nie byłem w krzakach.
Dobra. Już nie idę wybrzeżem. Da się tu?
Idziesz.
Nie, nie da się tu chyba.
No nie. Ale oni wiedzą, gdzie zaczynamy i to jest ich plus.
No właśnie, to jest lipka.
No a wy za to też wiecie, gdzie jest punkt.
No, <laughs> dziwne, żebyśmy nie wiedzieli.
<laughs> No właśnie.
A, a wy, wy go nie widzicie chyba, nie? Punkt.
No ale wiemy, gdzie jest.
Punktu.
Ale wiedzą, gdzie jest.
No wiem. Dobra, Harhal, chodź tutaj.
Bo, bo flary są i takie tam.
No. No parkour. Le parkour. No patrz co za debil.
Ej, no ja mam gorzej, ja mam szpilki.
Nie.
Harhal szpil.
<laughs>
Harhal szpil. Co? Maksiu? Mak... Czemu tak?
To nie...
Co, bo co, bo jestem koło was, co?
Siema. Jak tam?
Znalazłem Harhala!
Ojejku, jak ja krzywo strzelam. No.
Dobra, leży.
A więc tak. Y,
No, a Szukser pewnie do punktu już biegnie.
No.
je, jest, jest tam, gdzie zginąłem. Tak mogę powiedzieć.
To ciekawe.
Dobra, gdzie ty jesteś? O kurde, co za...
Aha.
Ja mogę was patrzeć? Nie, nie mogę na was patrzeć.
Harhal, cicho. Mów mi lepiej plecy albo coś.
Dobra, obstawcie, obstawcie każdą stronę.
No kurde, nie.
Chodźcie teraz na ulicę. Ja pójdę pod most, a wyjdźcie na ulicę.
Ej, muszę sobie filtr ustawić.
Ej.
Co?
O.
Chyba do mnie strzelił.
Tak?
Albo mam widy.
Dobra, będę cię jakoś obserwował.
Masz zwidy chyba.
Kurde, czekaj chwilę, muszę jeszcze kamerę sobie ustawić.
No, mam.
O, dobra. Ja obserwuję sobie tyły.
Czarek, czemu nie pojechać pod most?
No, no.
Dobra, ja pojadę, ale idźcie na ulicę. Wypatrzcie na tę stronę, ja sprawdzę to. Ale wątpię, że jak Harhala spotkałem na tym miejscu.
Okej, widzę tam, widzę tam jednego. Widzę jednego.
No też widziałem, widziałem. Ale nie mów tak widzę, widzę jednego, bo to oni wiedzą, że wtedy jestem obok nich.
No, który... No, ale nie wiadomo, kto, którego widać.
A może, a może, a może fejka dałeś, że ich widzisz?
Nie, oni musieli widzieć mnie, bo wy jeździcie w dwójkę.
Kurde, najgorsze jest, że mam czas.
No, to, a to nagle taki koniec.
No.
Co, koniec? <laughs>
Nie. Chciałbym.
O, siema, Szukser.
Jest tutaj, tutaj jest! Jest tu!
Chyba cię znalazł.
Aha, no.
Jest w krzaku!
Też tak myślę. Kurde, nic nie widzę!
Co jest z tą grą?
Nic nie widzę, fuck. Nic nie widzę! W krzakach byłem, nic nie widziałem, cholera.
Dobra, nice.
No to fajnie, że tylko
Nie, na
Dwóch znalazłem.
ty znajdujesz.
Ty, ja nie mogłem z tych krzaków wyjść, ty.
Na farcie.
Jestem hardcorem.
Nie mogłem z tych krzaków wyjść.
Ja jestem hardcorem.
Kurde,
Oko,
Dobra, ja chcę
no.
so oko sokoła i tyle.
uciekać.
Co, koniec już?
No nie, jeszcze chyba następna runda, nie? Bo gram do dwóch wygranych. Wy raz wygraliście i my raz.
Aha. Aha, no dobra.
Oko sokoła, nie?
Kurde, stary, ja już w krzakach ten... Słyszę silnik i idę do krzaków od razu, nie?
No ja, ja też miałem taki pomysł, że zaczęli się na ciebie w krzaku.
No.
W mieście jest najlepiej.
Pewnie jeszcze jedna runda.
A wiecie, że, że jak zabiliście Bartka, to ja wtedy w krzakach byłem obok was centralnie.
Znowu szukam.
No to ty, to chyba obok mnie, bo ja tam tylko byłem.
To teraz ten, to teraz my szukamy, tak?
O dobra, teraz szukam. To teraz szukam.
No dobra.
No, teraz ja uciekam.
Harha, chodź od razu do punktu. Znaczy do nich, tam gdzie oni, wiesz.
Dobra. A kto jest z wami?
Ale to w sumie, nie wiem, włączać... Nie no, nie będę włączał podświetlenia tego stroju, bo to będziecie mieli też łatwiej. Dawaj, Harchi.
No jestem...
Dawaj, na jednym kole zaczynamy.
Czarek, weź wy... Ej, którym się wyłącza to podświetlenie tego stroju?
M, y, wchodzisz w styl i tam masz na samym dole.
To fajnie, że ja
Masz?
Bo...
Kurde, po co ja mu to powiedziałem?
znowu szukam.
No nie wiem właśnie. Chciałem to...
No, <laughs> no zapomniałem.
No nie ma to.
Dobra, nie no, nie będę już taki chamski, powiedziałem.
Chodź, chodź teraz tam.
O, pff, myślałem, że się wywalę.
Zgaś światło.
Że wy... Właśnie.
Ale my mamy tego olbrzyma, nie lubię tym strzelać, powiem ci. Wyłącz światła.
Ja tam lubię
Olbrzyma, to jest obrzyn,
A nie, ja
szybko.
a nie olbrzym.
właśnie włączyłem. Olbrzyn, olb... nie wiem, kurde.
Jest olbrzym.
Olbrzyn.
Bez l. Obrzyn.
Okej.
Kurde, nie, spadnę.
Tomeka wtedy, co ja zginąłem, to tym ten? Nie widziałeś, co ja tak spadłem?
Te krzaki są najgorsze.
Aha.
Kici, kici.
Się śmieję, jakby zapomniał wyłączyć znaczników, że są włączone.
No, jak ostatnio było, nie? O nie, o nie, o nie! O fuck. O fuck, wpadłem do wody. O jery. Bartek, gdzie jesteś?
Ja cały czas ginę.
Dobra, ja jestem, ja jestem strażnik Teksasu.
Gdzie jesteś, Bartek?
Jest.
Dobra, lecę tam, bo już za daleko trochę pojechałem.
Gdzie jest Maksiu? Czy...
Ja?
Aha, dała cię do tamtej drużyny.
No.
Kurde, muszę te światła wyłączyć, zapominam o tym. Kurde, no wyjadę tu? Czy nie wyjadę?
Ups.
Wyjadę.
A ja se zjechałem. Troszkę na dół. No, nie, mój motor.
Ej, my w trójkę szukamy, czy... Tak?
Tak.
Aha, no tak, zapomniałem. Bart... Aha, dobra, co my, my szukamy?
Hmm. Gdzie ja się zrespiłem? A, tutaj. Gdzie oni mogą być?
Oni, w sumie oni mogą być już blisko punktu. No nie, w sumie to jeszcze nie za mało czasu.
Oni mogą być w krzakach. Tego jestem pewien.
Też tak myślę. Dobra, Harhal.
Tak, tak randomowo strzelił w krzaki i zabił. <laughs>
Mam pomysł.
Fuck.
Czemu nie?
Pójdę szukać od tej strony. Kurde, ja nie lubię z tego strzelać, no. O, nie podjadę tu chyba. Podjadę czy nie? Podjadę.
Chcesz zabić takiego motocyklistę, co z, z szymczokiem jedzie.
Szymczok.
Kurde, tu nic nie widzę.
Kurde.
Sobie ekran chyba.
No, się zablokowałem znowu.
Jesteś pewien?
Fuck. No nie, nie wejdę tu.
No chyba wiem, gdzie jest Czarek.
O, tak jest lepiej. Okej, gdzie on może nie wejść? Hmm.
Na góry jeszcze pewnie jakiś jest przy wybrzeżu może.
Jak, na, na, no to jest pewne, że na jakąś górę.
Ale nikogo tu nie widzę. Bo taka muzyczka się włączyła
Jak tu góry nie ma, co ty
Jakie
cicho.
gadasz?
salto!
<laughs>
Harhal, oni może mogą być blisko punktu, bo jakaś taka muzyczka się włączyła.
Dobra.
Ja coś czuję w kości.
O! Co ja wjechałem?
Jezu, gdzie ja pobiegłem?
Uuu.
Za mało czasu, jakbym nie zdążył.
O, ej, jest tu, jest tu!
Gdzie? Przy punkcie?
Yy, no już blisko, blisko, Sandał jest blisko.
Dawaj, Czarek, musisz bieg...
Dobra.
Biec.
Już biega,
No
Dawaj, Czarek,
już.
nie, no spadam.
blisko jesteś. Dawaj, Czarek. Oni je...
Dobra, wlecę do...
Oni są tam, oni są tam, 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 tam.
Stary, wleciałem...
Sandał, jestem w ogóle z innej strony.
Wlecę do wody, żeby ten, żeby się odrodzić na górze.
No ja wiem, ale biegnę z drugiej strony, oni wszyscy lecą na mnie.
O nie, szybko odradzaj się, no.
Ja zginąłem tam, więc...
O, a ja...
No dobra, nice.
Sandał, widziałeś mnie?
Nie.
Odrodziłem się przy tym.
A tak sobie fajnie spadłem do wody.
A, to nieźle.
Kurde, no gdzie ja się odrodziłem? Gdzie był ten punkt?
Dawaj, Czarek, do punktu.
Tam. Chodźcie do punktu.
Patrzę też na drugą stronę, patrzę na obie strony, to może być też... Tak.
Oni przy wybrzeżu gdzieś chyba są. Mi się wydaje.
No to jest pewne, ale oni biegną od...
Może wodą płyniemy?
Tak.
A może, może.
Od razu motorówką.
To, nie, to ty
Może być.
A da się?
jesteś, ja patrzę, kto to jest, kurde.
<laughs>
<laughs> Może motorówką, może od razu, kurde,
O,
Ale ja miałem farta, że Harhala zabiłem i jeszcze mnie nie znaleźliście.
helikopterem.
Bo ja miałem mało H P.
A właśnie, gdzie oni byli, Bartek, jak ten?
Ja wiedziałem tylko, że chciałem dojechać
Oni... Tam.
na początku, jak byłem przy koło
Czarka, bo...
Zniszczy te flary.
spawnu, to ktoś przejechał koło mnie.
Ta?
Możliwe, że ja albo Szukser.
I byłem przy ścianie i nikt mnie nie zauważył.
Kurde. Nikogo tu nie ma.
Ja cały czas na początku słyszałem silniki i się bałem w ogóle wychodzić z krzaków.
Albo w lesie gdzieś mogą być.
Bo ja też.
Ten gdzie wjeżdża w ogóle?
Ja?
Widziałem właśnie, chyba po schodach zjechałeś. <laughs> Ty wariat.
Ja sobie flipy robię.
Kurde. Mogą być gdzieś w lesie też.
Dobra, idę ich poszukać.
W sumie tam jest Maksiu w lesie.
Ja, ja jedę do
Gdzie ja w lesie?
O
Co ty gadasz?
drugiego.
nie, to kto tam jest? A nie, tam Harhal. Kurde. O, coś słyszałem. Coś słyszę, jakieś strzelanie.
No, bo ja sobie strzelam.
No, <laughs> Bartek.
Weź mnie nie strasz. No.
Właśnie ty mnie wystraszyłeś tym strzelaniem.
Kurde, te krzyki się tak ruszają, jak ten ruszają, jakby ktoś...
Co powiedziałeś?
<laughs>
<laughs> Co ty powiedziałeś?
Niechcący.
Gwara śląska.
Jak się ruszają, jakby ktoś tam chodził. Hmm.
No to strzelaj, skanuj. O, a nie, to myślałem, że coś, coś ten, a to woda. Dopadnie kurierów. Kurierzy, gdzie jesteście?
O nie, to jest ta boja. Ja myślałem, że to on sandał się świeci.
Właśnie, czy ty coś widzisz?
<laughs> Santała z boją pomylił. Dobra, mamy już mało czasu. Gdzieś tam blisko przy punktu.
Nie!
Jezu, co ty odwaliłeś?
Ten jak ska...
<laughs>
Po schodach wchodzi!
Ja myślałem, że tak...
Nie, to nie ja!
Nie! A jednak
Gdzie po schodach?
No tutaj!
widzieliście? Wiedziałem, żeby stać na schodach.
No nie!
Dobrze!
Po nim.
Przy samym punkcie byłem.
Dobrze!
Cały punkt opłynąłem
Widzicie? Widzicie?
No, wiedziałem.
specjalnie, żeby wejść z drugiej strony.
Ktoś
No
Dobrze, że
jeszcze tu był?
nie.
zjeżdżałem po schodach. Dobrze, że po schodach.
A Maksiu, dobrze, że powiedziałeś, bo tak to bym nie wiedział.
Ja płynąłem sobie wodą połowę mapy.
Ale sandał, mam farta, byłem obok ciebie, Jezu.
Tak?
Dobra.
Weź,
Tak.
O, chciałbyś.
zjeżdżaj tam, zjeżdżaj tam, Bartek.
Dobra, ja tam zjeżdżam.
Ej, co? Gdzie ty w ogóle poszłeś?
Nie zjeżdżajcie w dwójkę.
Lol, co się stało?
No przecież koło ciebie jestem tam.
No tak.
Ale jakim cudem ty tak długo szłeś?
Jery... Ło.
Jak ja przecież
Kurde, no nie mogę przejechać przez
Bo
przepłynąłem cały punkt dookoła.
płot.
szedłem tam dookoła rzeki.
A ja przepłynąłem cały punkt dookoła, bo Harhar mnie widział z tamtej strony, to myślałem, że z tej strony się nie spodziewałem.
A ja się spodziewałem, bo, bo tam na schodki poszedł.
To ja nie zdążę pewnie.
A ja właśnie na
No.
Mam szansę.
klifie stałem.
Kurde, oni muszą być gdzieś po tej stronie. Ej, ty serio mówili, że po wodzie ten... Płynęli.
No a ja co chwilę nurkowałem, dlatego też mnie nie było widać.
No właśnie, to jest też dobry sposób, żeby ten...
No.
Blokować tak. Gdzieś tu Czarek musi być po tej stronie.
No ale Szukser mnie zabiłeś no w ostatnim momencie, stary.
No wiem. A to mnie obijałeś.
Trzeba było R P G wyciągnąć i tyle.
Co?
Ej, Q.
<laughs> Trzeba było R P G wyciągnąć.
No.
<laughs> Przy okazji się...
Ale nie lubię z tego olbrzyma strzelać. Serio.
Przy okazji bym siebie wysadził, ale to szczegół.
A lepiej zabić.
Z tego olbrzyma to słabo się strzela.
Hmm. Jesteśmy takie sokoły.
Yeah!
Ale w sumie mielibyśmy za łatwo jak ten.
Wpadłem do wody.
Ej, no my takie cieniasy jesteśmy, jak ten punkt pilnujemy. Musimy trochę się ten...
No tak, taka jest prawda.
No, ja się trochę oddalę.
No, ja ciągle jeżdżę.
Słaby jesteś.
Ja sobie jeżdżę i robię flipy.
Ja?
Jak my was szukaliśmy, to nikt nie stał na punkcie.
No dobra, to ja też jadę, bo już nie, będę, nie będę taki.
Ja nie stałem na punkcie.
Dobra, Czarek, nie zdążysz już nawet jeszcze.
Czekajcie, tutaj obserwuję.
No, o, on gra na, na psychice, tak mówi, a zaraz wbiegnie na punkt.
No ja też tutaj posiedzieć. No, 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 to jest dobre, powiem ci.
<laughs> No tak, na pewno. Tylko że Czarek odpłynął tak daleko, <laughs> że już nawet nie zdąży.
Czekaj, bo ja się zbagowałem. <laughs>
Jak ja, do, ja jestem już w Los Santos, to wiecie.
Jak Czarek chyba do
<laughs>
<laughs> W
Los Santos dopłynął.
Ja już na plaży jestem i sobie piję.
Los Santos. Opala się.
Ale nie, no to Czarek nie ma szans, on już tak daleko popłynął, że na pewno was nie dogoni.
O fuck!
To jest gra psychiczna, wiecie o tym.
Jaki ja głupi jestem.
Mhm, na pewno.
No przytrzymaj.
Jestem dobry z psychologii.
No F, no kurde.
No.
Jak wsiadaj.
No.
No.
<laughs> B jak najlepsi.
Jak B najlepszy.
<laughs> B jak najlepsi.
Co jak analfabeci.
<laughs> C jak analfabeci. Dobre, dobre.
Co to jest? A.
O Jezu.
Dobra, jeszcze one minute, guys.
One minute.
Nie! Znowu spadłem, kurde, nie, nie, nie.
No, no ja znowu zginę, ja ciągle ginę. I zróbmy, poróbmy se bączki, co?
No nie.
Dobra.
No wiesz, ciągle...
Dawaj na jednym kole. Jazda na jednym kole.
Ja flipy ciągle robiłem. No.
Filmik dwadzieścia minut trwa, nice.
To bardzo.
Dobra, tam.
Dobra, może być jeden dłuższy.
To się...
Ej, no, ej, a, dobra, muszę przytrzymać
To się wytnie. <laughs>
No, coś tam wytnę.
ręcznie F.
Dawaj, Czarek, sznela. Może zdążyć jeszcze.
No.
Tylko że będziesz musiał jeszcze wyjść z tej
No, jak dopłynę.
Patrz, patrz, patrz.
wody, no to nie wiem.
Uwaga, skaczę!
No właśnie, jak jeszcze wypłyniesz z tej wody.
Skok! Yeah!
Lecę! Ej, patrzcie na to, co ja robię!
Już się bałem, Czarek, że się utopisz.
Jezu, wiecie jak...
Co?
Myślałem, że to jest ktoś, a to ten. Jak ten nam grasz na psychice?
Zginąłem znowu.
A ja sobie skaczę, patrzcie na to.
No ja chyba go widziałem.
Gdzie?
No na pewno. W wodzie, tak? Na pewno. Mhm.
A i go widziałem.
Nie no, już nie zdążę, nie ma, nie ma szans.
No, Czarek się prawie utopił i go widziałeś, tak chyba bąbelki jego jak wypływają.
Nie ma szans.
No już nie dojdzie, już nie dopłyniesz, Czarek.
Dobra, skaczę. Dawajcie, skaczemy.
Sandał, patrz jak blisko! Nie zdążę.
No nie zdążysz, <laughs> wskoczył do wody. No.
Uuuu.
No, czyli jest koło mnie.
A co, blisko byłeś, Czarek?
Wiedziałem.
Nie no, prawda jest taka, że Czarek przyszedł całkiem w prawo mapy i on już prawie doszedł na górę mapy, nie?
Ja chłopie w tunelu szedłem tu. No jest to ramię.
Dobra, to koniec odcinka, nie?
O trzydzieści trzy tysiące.
Kurde, trzydzieści pięć!
trzydzieści cztery tysiące, dużo.
Ja trzydzieści pięć.
To tak dużo.
A dwudziesta druga ranga.
Bo za długo, <laughs> długo graliśmy.
Oh yeah. Rang, ranga dziesiąta.
No. Dobra, to co, koniec odcinka, nie?
No tak.
Pa, salut zrobiłem. Dobry salut.
I w ogóle Czarek poszedł całkiem w prawo, jak ja przyszedłem z lewej, to on poszedł tak w
Ale
Dobra, czekajcie, kończymy odcinek, tak?
prawo. No tak.
A mieliście takiego farta, zabrakło mi dosłownie dwudziestu sekund.
Dobra, to, to dzięki, że oglądaliście odcinek. Był drugi odcinek z maratonu. Następny odcinek będzie jutro. Będą co każdy dzień, jak mówiłem w pierwszym odcinku. No i co, myślę, że się spodobał. Trzymajcie się, na razie, cześć.
Elo?